Witajcie, dzisiaj opracujemy hymn do miłości ojczyzny Ignacego Krasickiego. W odcinku omówimy miejsce akcji, bohaterów, streszczenie utworu oraz najważniejsze motywy. Zaczynajmy. Poznaj niezbędne minimum. Autor Ignacy Krasicki. Gatunek. Hymn. Utwór wzniośle utrzymany, będący pieśnią błagalną lub narracyjną, zawierającą pochwałę idei lub wartości. Charakteryzuje się zwrotem do adresata, apostrofą oraz schematem przemówienia. Geneza. Hymn do miłości ojczyzny jest fragmentem dziewiątej pieśni heroikomicznego poematu Myszejda, opowiadającego historię króla Popiela. Po publikacji został uznany za wzór liryki patriotycznej. Od 1774 roku pełnił funkcję hymnu Szkoły Rycerskiej i był śpiewany w szkołach Komisji Edukacji Narodowej. Audiobook. Ignacy Krasicki. Hymn do miłości ojczyzny. Święta miłości kochanej ojczyzny, czują cię tylko umysły poczciwe. Dla ciebie zjadłe smakują trucizny, dla ciebie więzy, pęta niezelżywe. Kształcisz kalectwo przez chwalebne blizny, gnieździsz w umyśle rozkoszy prawdziwe. Byle cię można wspomóc, byle wspierać, nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać. Streszczenie utworu. Hymn jest hołdem dla miłości do ojczyzny, która zostaje uznana za świętą, przenosząc uczucie w sferę sacrum. Podmiot liryczny mówi o głębokiej więzi między krajem a jednostką, wymagającej uczciwości, szlachetności i moralności. Wiersz ukazuje gotowość do poświęceń dla dobra ojczyzny, nawet jeśli oznacza to trudności i cierpienie. Obrazy takie jak trucizna czy więzy symbolizują honor i trwałość w dążeniu do celu. Hymn podkreśla, że blizny odniesione w imię ojczyzny są powodem do dumy. W końcowych wersach wyrażona jest gotowość do pomocy krajowi, nawet za cenę życia czy śmierci. Najważniejsze motywy miłość. Miłość do ojczyzny jest przedstawiona jako bezinteresowna, wymagająca lojalności i gotowości do poświęceń. Tylko osoby o poczciwym umyśle mogą ją odczuwać. Patriotyzm. Patriotyzm jest ukazany jako cnota inspirująca do działania na rzecz dobra wspólnego. Ludzie są gotowi oddać życie dla obrony kraju i wspólnoty narodowej. Poświęcenie. Motyw poświęcenia objawia się w obrazach trudności i cierpienia, które stają się źródłem chwały. Blizny odniesione w walce są symbolem zaszczytu.
Podsumowanie. Hymn do miłości ojczyzny Ignacego Krasickiego to wyjątkowy utwór patriotyczny, który podkreśla wartość miłości do kraju oraz gotowość do poświęceń w jego imieniu. Utwór inspiruje do działania na rzecz ojczyzny, ukazując jej obronę jako najwyższy honor i obowiązek każdego obywatela. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli podobało Ci się nasze opracowanie hymnu do miłości ojczyzny, koniecznie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi analizami lektur. Sprawdź też inne filmy na naszym kanale. Znajdziesz tam wiele interesujących materiałów, które pomogą Ci przygotować się do matury. Do zobaczenia w następnym odcinku.